Na cześć i chwałę Panu Bogu Wszechmogącemu, w Trójcy Świętej, jedynemu na pożytek nasz zbawienny, czytany Kościół Święty Matką Bożą, dwudziestą czwartą i ostatnią niedzielę w roku, lekcję z listu świętego Pawła do Kolosan. Bracia, nie przestajemy się modlić za was i prosić, abyście dokładnie poznali, jaka jest wola Boża, napełnieni wszelką mądrością i rozumieniem spraw duchowych, abyście w sposób godny postępowali Jemu się we wszystkim podobając. Chciejcie przynosić owoce wszelakich dobrych uczynków i wzrastać w poznawaniu Boga, umocnieni w każdej cnocie dzięki Jego chwalebnej mocy, by wszystko znosić z cierpliwością i wytrwałością. Chciejcie z weselem dziękować Bogu Ojcu, że uczynił nas godnymi uczestnictwa w dziedzictwie świętych w światłości. On to wyrwał nas z mocy ciemności i przeniósł do królestwa umiłowanego Syna swego. W Nim zyskujemy przez krew Jego odkupienie, to jest odpuszczenie grzechów. I Ewangelię zapisaną świętego Mateusza, która jako Słów Bożych uszanowanie powstawszy, posłuchajcie. Onego czasu mówił Jezus uczniom swoim: gdy ujrzycie okropność spustoszenia na miejscu świętym, przepowiedziano przez Daniela proroka, kto czyta, niech rozważył, wówczas niech ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry, a kto się znajdzie na tarasie domu, niech nie schodzi, by zabrać cokolwiek ze swego mieszkania, a kto na polu, niech nie wraca, by zabrać swój płaszcz. A biada brzemiennym i karmiącym w one dni. Proście tedy też, aby ucieczka wasza nie wypadła w zimę lub w szabat. Nastanie bowiem wtedy wielka udręka, jakiej nie było od początku świata aż dotąd, ani nie będzie. Gdyby owe dni nie były skrócone, nikt nie zostałby ocalonym. Ale przez wzgląd na wybranych dni owe zostaną skrócone. Tenczas gdyby wam kto przepowiedział, oto tu jest Chrystus, albo tam, nie wierzcie. Powstaną bowiem fałszywi Chrystusowie i fałszywi prorocy i czynić będą wielkie znaki i cuda, tak aby nawet wybranych wprowadzić w błąd, gdyby to było możliwe. Oto wam to powiedziałem. Gdyby wam tedy mówiono, oto jest na pustkowiu, nie wychodźcie, oto jest w ukryciu, nie wierzcie. Tak bowiem jak błyskawica rozjarza się na wschodzie i jawi się na zachodzie, podobnie też będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Gdzie leży padlina, tam i orły się zlatują. A natychmiast po udręce owych dni słońce się zaćmi, księżyc też nie da swego blasku, a gwiazdy będą spadać z nieba i moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wówczas ukaże się na niebie znak Syna Człowieczego, a wtedy biadać będą wszystkie narody świata.
I ujrzą Syna Człowieczego jawiącego się na obłokach niebieskich z wielką potęgą i chwałą. I pośle aniołów swoich z trąbą o głosie donośnym i zgromadzą wybranych Jego z czterech stron świata, od jednego końca niebios aż do drugiego. A z drzewa figowego bierzcie podobieństwo. Gdy już gałąź jego pęka i liście wypuszcza, poznajcie, że lato się zbliża. Podobnie i wy, gdy zauważycie to wszystko, wiedzcie, że już jest blisko, jakby we drzwiach. Zaprawdę mówię wam, <clears throat> nie przejdzie to plemię, dopóki się to wszystko nie spełni. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Dzisiaj mamy wspomnienie świętych męczenników Klemensa Rzymskiego i Felicyty. Jutro msza wieczorem osiemnasta trzydzieści święto świętego Jana od Krzyża, doktora Kościoła Karmelity Bosego, pierwszego Karmelity Bosego, tego, który pomagał świętej Teresie Wielkiej, Wielkiej w reformie Karmelu. Wtorek msza siódma dwadzieścia, święto świętej Katarzyny Aleksandryjskiej, dziewicy męczennicy. W środę święto świętego Sylwestra, opata, wyznawcy, msza siódma dwadzieścia. W czwartek feria, gdzieniegdzie obchodzi się w ten dzień święto Matki Bożej od cudownego medalika. Msza będzie tutaj wieczorem osiemnasta trzydzieści. Piątek również feria, msza siódma dwadzieścia, święto świętej Katarzyny Labouré, gdzieniegdzie właśnie tej świętej, której Matka Boża cudowny medalik objawiła. W sobotę msza o siódmej czterdzieści, jest to święto świętego, Wigilia świętego Andrzeja, nie Boboli, tylko apostoła. I za tydzień msze święte w pierwszą niedzielę Adwentu, ósma piętnaście, dziewiąta pięćdziesiąt. Tak więc jutro i w czwartek msza wieczorem, a w pozostałe dni tygodnie, tygodniach zazwyczaj mamy jeszcze cały tydzień listopada, a to oznacza, że w ten e, czas możemy jeszcze pozyskać odpusty dla wiernych zmarłych, które są specjalnie premiowane, promocyjnie rozdawane przez Kościół Święty w listopadzie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ostatnia niedziela w roku. Świę-, w roku, tak, w roku świętym można powiedzieć, każdy rok jest święty, bo jest dany nam od Pana Boga. To jest ta niedziela, kiedy mamy tę wstrząsającą Ewangelię, która ukazuje nam no, całą historię, historię zbawienia. Bo to, co nazywa się spustoszeniem w miejscu świętym, to właśnie święty Hieronim, inni ojcowie Kościoła interpretowali jako różne rzeczy, różne zdarzenia, jako portret cesarza Hadriana, w świątyni i tak dalej. Tylko różne rzeczy, które nie powinny znaleźć się w świątyni. I tutaj jest bardzo ciekawa sprawa, dlaczego poganie, heretycy nie zostawią świątyni w spokoju? Dlaczego nie zbudują sobie swoich własnych świątyń? Dlaczego nie będą swoich rzeczy czcić wszędzie indziej, swoich portretów chociażby posągów, tylko właśnie w kościele? Pokazuje nam to jedną rzecz, że tam, gdzie jest prawdziwy kult Boży, tam zaczyna się prześladowanie i fałszowanie wiary. Fałszowanie wiary. Ponieważ wszystkie prześladowania w ostateczności są inspirowane z dna piekieł. I owi fałszywi Chrystusowie, o których czytamy w Ewangelii Świętej, też w ostateczności są inspirowani przez piekło. To znaczy, że błędy religijne nie pochodzą wyłącznie ze słabości umysłu, z braku wykształcenia i tak dalej, i tak dalej. One są wynikiem działalności wrogiej i złowrogiej. <clears throat> Piekła, szatana, który chce obalić kult Boga i prawdę o nim, sfałszować dobrą nowinę Ewangelii. Dlatego też szatan musi się przebierać za anioła światłości, dokładnie tak jak to w tym naszym polskim przysłowiu jest. Diabeł ubrał się w ornat i ogonem na mszę dzwoni. Gdyby diabeł nie ubierał się w ornat, tylko dzwonił na cokolwiek innego, to by nie zwiódł tych, których ma zwieść. Po co zwodzić tych wszystkich, którzy i tak z Bogiem, z religią dali sobie spokój? Oni są już ugotowani. Są z dala. Chodzi o to, żeby zniszczyć to miejsce, w którym Bóg jest czczony. Oddaje mu się chwałę, jaka mu się należy. Która nie jest jakimś wyrazem dobroci, czy, czy jakąś, jakimś przywilejem, czymś specjalnym, szczególnym, jakimś prezentem dla Pana Boga. Chwała Bogu się należy. I w Kościele rzymskokatolickim jest taka chwała, jaka się Bogu należy. I taka nauka, jaka jest zgodna z rzeczywistością, z tym, co jest Bożym objawieniem zawartym, <clears throat> czy to w Piśmie Świętym, czy też w tradycji apostolskiej.
Dlatego te usiłowania, by sfałszować religię katolicką. Widzieliśmy to w szesnastym wieku, kiedy protestanci w imię Ewangelii Świętej, czystości Ewangelii obalili prawdziwą mszę, kapłaństwo, większość sakramentów znieśli. Ale to wszystko jest za mało. To było za mało. Bo istniało papiestwo, które gromiło protestantyzm. Broniło katolicyzmu, doktryny chwały Bożej przeciwko błędnowiercom. Dlatego szatan poszedł po rozum do głowy i zrobił to, co było zapowiadane od osiemnastego dziewiętnastego wieku w lożach wolnomularskich. Ojciec Maksymilian Maria Kolbe widział w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku w Rzymie manifestację wolnomularzy, którzy głosili, że Lucyfer zatriumfuje. Papiestwo będzie na jego usługach, a święty Michał Archanioł będzie pod kopytami szatana. Do tego dążyli w wiecznym mieście Rzymie. Oddzielić się od Kościoła oficjalnie z hukiem oznaczałoby, że ludzie zobaczyliby, co się złego dzieje. Trzeba było zostawić szyld rzymskokatolicki, nazwy sakramentów, instytucji, tak by ludzie byli zwodzeni od środka. Katolik ma to głęboko wryte w sercu, by patrzeć i oglądać się na Rzym, na stolicę apostolską, na papieża i hierarchię przez niego stanowioną, która gwarantuje środki zbawienia. Idąc za prawdziwym papieżem, papiestwem, Kościołem, pójdziemy do nieba, jeśli tylko będziemy się słuchali oczywiście. Stosowali się do zasad, które Kościół Święty nam daje, do prawa kanonicznego, e, urządzeń dyscyplinarnych i tak dalej. Więc e, zostawiono zewnętrzne, by tak rzec, materialne struktury kościelne po to, by <clears throat> podmienić treść, by zamienić Chrystusa na pseudo-Chrystusa, pseudo-proroka. I stąd yy, słyszymy zadziwiające rzeczy.
Widzimy zadziwiające rzeczy. Neoreligię klimatyczną. Przypomina się ten ta ceremonia z prewostem błogosławienia, czy jak to nazwać, <clears throat> bryły lodu przywiezionej z Grenlandii, czy z innego równie, innego równie zimnego obszaru, z wylewaniem wody. Ziemia stała się jakby bożkiem i zachowanie ziemi w tym kształcie okazuje się być czymś, co zastępuje zbawienie. A przecież wiemy, że jakkolwiek o przyrodę trzeba dbać, to jest ona tym, co przeminie. Ile gatunków wymarło i tak dalej. Ile narodów zginęło. Czy to taki największa tragedia? Całe plemię Huronów zginęło. Jezuici francuscy nawrócili coś ze trzydzieści tysięcy Huronów. Prawie całe plemię było katolickie. Oczywiście nie tylko jezuici, ale tam mieli też świeckich pomocników, jak święty Ryszard Goupil i tak dalej. I napadli ich Irokezi, którym Holendrzy sprzedali broń palną, co było złamaniem zasad. Europejczycy, Francuzi, Anglicy porozumieli się, że nie będą dzikusom sprzedawać broni, bo wiedzieli, co się może zdarzyć. Dzikusom! Irokezi byli dzikusami, którzy przy pomocy broni palnej napadli na Huronów i wybili do nogi. Do nogi. Wszystkich. Od starców do dzieci. trzydzieści tysięcy ludzi. Zachowali się tylko garstka tych, co uciekli. Dokonali apostazji, łącznie paręset osób. Czy to taki wielki problem, że całe plemię zginęło? Skoro zginęli śmiercią męczeńską. Wszystko przeminia. Wszystko. I trzeba dbać o przyrodę jako coś, co Bóg nam dał. Ci sami klimatyści zresztą, którzy e, każą nam się przejmować losem niedźwiedzi polarnych, jakoś nie przejmują się losem dzieci nienarodzonych, et cetera. To ta część stworzenia nie jest godna zachowania. Ta najwartościowsza, obdarzona wieczną duszą, upodobniającą nas do Boga. Tylko my, aniołowie i Bóg, jesteśmy istotami duchowymi. Tylko my. Tam w filozofii rozróżnia się tak zwaną duszę roślinną, wegetatywną, zwierzęcą, czyli taką psychiczną, et cetera. A to nie jest ta wiecznotrwała dusza.
My jesteśmy na obraz i podobieństwo Pana Boga. Stworzeni jesteśmy stworzeniem Bożym. Stąd też Kościół Święty bardzo tak nalegał, żeby chrzcić dzieci jak tylko szybko się da. Tam do miesiąca, do trzydziestu dni kiedyś było tak, że był grzech śmiertelny nawet liczony. Choć nie zawsze się to dawało przez nie, prze, zachować, to taka była zasada. Obawiano się po prostu, żeby dziecko nie umarło bez chrztu. Jak już umarło bez chrztu, a umierało tam jeszcze sto lat temu dwadzieścia procent dzieci, to już, że tak powiem, zysk. W tym sensie, że takie dzieci do nieba prosto trafiają, bo grzechu pierworodnego nie mają, bo chrzest zmywa grzech pierworodny i włącza do kościoła, a grzechu osobistego nie mogły mieć, bo nie, bo nie miało używania rozumu. Dzieci tak się liczy, tak wielkodusznie, że mają około siódmego roku życia, zaczyna im się rozum, że tak powiem, na tyle kształtować. Oczywiście to zależy od, od dziecka. Niektóre dzieci już widać wyraźnie, że cztery lata mają i już, że tak powiem, tak pyskują, że widać, że, że jakiś tam rozum mają, prawda? I na odwrót. Są i świątobliwe dzieci, które w wieku pięciu lat e, mają używanie rozumu tak bardzo, że e, na przykład pragną Pana Jezusa. Jak e, mała, <clears throat> mała Nelly z Irlandii, dla której święty Pius Dziesiąty ustanowił wczesną komunię świętą. Zresztą przyjęła ona komunię świętą w listopadzie, gdzieś pod koniec chyba, a w lutym umarła, drugiego lutego. To chyba była zresztą niedziela. W przyszłym roku tak będzie, że Matki Bożej Gromnicznej będzie w niedzielę. Pomyślmy sobie o tym, jak Kościół Święty bardzo dbał o nas. Jak bardzo o nas dbał. I dlatego kapłani kiedyś nie patyczkowali się z wiernymi w kościołach. Oj nie. Taka fałszywa, e, uśmiechnięta religia była e, w dawnym wieku zupełnie obca. Kapłan był od tego, by przypominać wiecznie, wiecznie, wiecznie stare katolickie prawdy. Prawdy o tym, jaka jest natura ludzka, jak jest skłonna i pochopna do grzechu, jak oporna straszliwie do czynienia dobra, jak łatwo się daje zwieść i zawrócić z drogi do nieba. Bo, bo to, bo tamto. Bo to, bo tamto. To wynika ze słabości naszej natury, skażonej grzechem pierworodnym, jego skutkami, z działalności szatana i z tego też, że ten tak zwany świat no, tak jest zbudowany, że premiuje Pieniądze, przyjemności i wszystko, tylko nie myśl o wieczności. Cały świat jest dokładnie zaplanowany, żeby nas osaczyć ze wszystkich stron rzeczami, które niby nam powinny dać, dać, dać jakieś szczęście, przedłużyć życie o pięć lat i sześć miesięcy. Trzeba dbać o zdrowie, natomiast yy, nawet zdrowe odżywienie i zdrowy tryb życia może być czymś, co tak bardzo zaangażuje nas, że będziemy mieli trudniej rozstać się z tą ziemią. A rozstaniemy się wszyscy. Stary, młody. Ostatnia niedziela roku to jest taki też wyrzut sumienia dla nas. Co zrobiliśmy przez ostatni rok? Ile Panu Bogu chwały przynieśliśmy w dziurawych kieszeniach? To jest jak piasek po prostu. Dobra wola i dobre uczynki to jest jak piasek noszony w dziurawych kieszeniach. Zawsze się wysypie. Więc trzeba te kieszenie ciągle na nowo cerować i patrzeć, czy znowu się nie rozpruły. Nie dziwić się, że z pustymi kieszeniami cały, cały czas chodzimy. Gdyby ktoś miał pieniądze w kieszeniach, o, to by, to by bardzo dbał o to, żeby były dobrze doszyte. A z dobrymi uczynkami to jest tak, że człowiek sobie lekceważy. A to jest <clears throat> jedyna waluta, która liczy się na tamtym świecie. Jedyna waluta. Wszystko przeminie, gdy są różne kryzysy gospodarcze, to cały internet zaczyna huczeć i media o tym, w co inwestować. Złoto, bitcoiny, nieruchomości na Karaibach, gdziekolwiek. Wszystko mogą nam zabrać. Wszystko. A im więcej posiadamy, tym bardziej będziemy na świeczniku. Tym bardziej nam, powiedzmy, będzie grozić po prostu rabunek. Tak to jest. Trzeba dbać o te rzeczy, które nas tutaj są nam potrzebne, o tyle, o ile. O tyle, o ile. Święty Józef, tak przynajmniej jest w prywatnych objawieniach, nie wiem, czy Marii z Agredy, czy, czy, czy Katarzyny Emmerich, dzieli majątek na trzy części. Na biednych, na świątynię i dla świętej rodziny. No i nikt w świętej rodzinie z głodu nie umarł. Oczywiście on musiał ciężko pracować. Nie był obibokiem.
Ciężko pracował i miał <clears throat> zadanie bardzo trudne do wykonania, bo opiekował się najważniejszą rodziną na e, ziemi w historii ludzkości. Najważniejszą. A nasze rodziny nie są tak ważne jak święta rodzina. Dlatego nie można ich stawiać ponad świętą rodzinę, bo to się na naszych rodzinach zemści i mści się cały czas. Na ludziach, którzy tak dbają o rodziny, że aż się one rozpadają często. Od fałszywego dbania, bo my nie zadbamy nigdy o nasze rodziny tak dobrze jak Bóg. Nikt. Dlatego zawsze e, najważniejszą instytucją w rodzinie było, było na przykład babcia, która się modliła na różańcu i tak dalej. Jeśli ktoś miał takie szczęście, że miał taką babcię, czy, czy ten, bo nie, nie wszystkie babcie takie są, takie fajne. Ale tak, tak bywało, że rodzina się rozpadała i, i, i babcie po prostu wymodliły wszystko. To jest chyba powód, dla którego kobiety żyją dłużej niż mężczyźni, prawda? Pan Bóg po prostu potrzebuje modlitwy. Polecajmy dusze wiernych zmarłych Panu Bogu, by nas, by je obdarzył wiecznym pokojem, a nam dał tę łaskę, by byśmy się mogli uświęcić i z nimi spotkać kiedyś w niebie. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. <clears throat> Matko Boża Pocieszenia,
Módl się za nami.
Święty Klemensie Rzymski.
Módl się za nami.